Poprawił spodnie.
Mama, mój ząb!
Więc piszcie w komentarzach, jeśli macie jakieś pomysły. Elias tu był. Od razu widać, od razu. Eliasku, co ty robisz? Nie, nie można. Nie, Elias. Chociaż Mikołaj zostaw, dobra? A? Zostawisz? Cześć wszystkim! Witajcie w nowym <laughs> vlogmasie. Nie wiem, który jest to vlogmas, ponieważ trochę wypadłam właśnie z tych filmów i teraz pokażę wam kilka fragmentów po prostu z jednego dnia, z drugiego dnia i chyba z trzeciego dnia, więc myślę, że najlepiej będzie, jeśli ten vlogmas pójdzie po prostu bez numerku, a już kolejny vlogmas będzie po prostu z numerem z tego dnia, kiedy nagrywałam. Tak, Eliasku? Słuchajcie, u nas już Elias powoli, jak widzicie tutaj z tyłu, rozbiera choinkę, zdejmuje wszystkie te dolne dekoracje, zdejmuje bombki. Tutaj też literki już są, cały czas są należąco. Mikołaj też tutaj już odpoczywa. U nas już się kończą święta. Majusia, przywitasz się z widzami? Tak?
Cześć.
Opowiemy, co się wydarzy w tym vlogmasie. Słuchajcie, działo się naprawdę dużo. Zobaczycie Mikołaja, który został uchwycony na ukrytej kamerce. Był Mikołaj, tak? Później co było? Później Aisha poszła po paczkę w nowym kombinezonie. Kolejnego dnia też Mai wypadł mleczny ząbek kolejny, tak niespodziewanie, zobaczcie, więc będzie się działo. Życzymy wszystkim miłego dnia i zapraszamy do oglądania. Dziewczyny, Mikołaj tu był!
Mikołaj, jingle bell, jingle bell, ding don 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 don.
Mysz.
Już nie ma czasu, widzieliście?
Dziewczyny, ogólnie ja mam dowód. Nawet nagrałam skrytą kamerką Mikołaja.
No.
Tatuś widział i też potwierdza.
Tata!
To chyba moje.
Eliasko, to dla ciebie.
<laughs>
Jest.
Co to masz?
Mamo, pomóż.
To ta gra!
Chciałaś?
Tak.
Mamo, pomóż.
Pomóc ci. Od razu dwie skarpety?
Tak.
Okej. To Mikołaj chyba dla ciebie przyniósł, zostawił.
Jeszcze przychodził
Chciałam to!
Chciałeś?
drugi Mikołaj.
Jaki drugi Mikołaj? Ja nie widziałam, ja widziałam tylko jednego.
Mama, otwórz Eliasku to.
Tak, odważy dla Eliaska. A, to są takie puzzle, tak?
Ale...
I później autko to będzie jeździło.
Drugi Mikołaj przyszedł?
Gdzie?
Ja nie widziałam Mikołaja innego.
Drugi prawdziwy Mikołaj.
Ja biorę do synka.
<laughs> Dziewczynka.
Tak. Ale jest chłopak?
Dziękuję, super Aisha.
A ja będzie tym.
Super Mikołaj Aisha był tu.
Super, super.
No mówiłam, że to był prawdziwy Mikołaj. Poprawił spodnie. Zostawił prezenty. I później nie mógł, o widzicie, i uciekł. Przez komin.
Co? Jak?
Fajnie. No co, Aisha, udowodniłam.
Tak.
Widzisz, prawdziwy Mikołaj.
No.
Tak, Elias?
Tam był prawdziwy Mikołaj.
No widzisz, a ty co wczoraj mówiłeś, że nie ma Mikołaja? Majusia. No, nie ma. <laughs>
Nieprawdziwy, bo jest tata.
Jak to to? Ale tata wtedy spał, jak ja nagrywałam.
Nie, tata ubrał się.
Nie, Maja, no co ty... Aisza, to był prawdziwy Mikołaj czy nieprawdziwy?
Zaraz.
Otwieram okienko numer 6.
Wow, jakieś stylowe buty. Super. Kto wygra? Ciekawe. Obstawiam, że Maja wygra.
Ale tata...
Maja jest właśnie dobra w tą grę.
Ty oszukujesz chyba.
Nie!
Nie. Maja po prostu jest taka bystra. Mówi się szybciej, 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 szybciej.
Nie tak.
Nie.
Nie. Macie podobne akurat, ja widzę, co macie. Każdy z was ma to samo. Elias! O! Elias, jak? Eliasku, jak ty to zrobiłeś?
Elias, pomagasz Mai?
Aisza, co tam szukasz?
Nic takiego.
Eliasku, co tam masz? <laughs> Zabrał ze sobą pieluszkę i jeszcze jedną czapkę. Eliasku, jedziemy? Jaki śmieszny. Ej, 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 Elias pierwszy. Maja! Woła swoją Maję. Tosia jest z nami. Jedziemy na nagrania, tak?
Tak. Człowiek z pampersem idzie.
<laughs> Z pieluszką. Pierwszy, zauważ, pierwszy.
I...
Jak król prawdziwy, z pieluchą. Fajnie, Eliasku, ciepło będzie. Może schowaj tą rączkę, schowaj tą rączkę. Tak, tak, schowaj, schowaj. Masz tam...
Mama!
O, przepraszam, przepraszam.
Wieku!
Eliasku, schowaj swoje rączki.
Schowaj!
<laughs> Schowaj rączki.
Chcę łapać. Co to?
Słuchajcie, dzisiaj nagrywamy na kanale Aiszy latający plecak i latająca magiczna książka, ale ogólnie jest no zimno. Ale wczoraj było gorzej, nie? Dzisiaj jakoś nawet lejtowo.
Tak.
Tak, Eliasku, zobacz jak się cieszy.
Lejtowy, tak?
<laughs> Hurra, hurra! Dobra, idziemy, idziemy, dogrywamy, bo za chwilę już będzie ciemno, tak?
Tak.
O 15:20 już będzie ciemno, tak?
Tak, no.
Co ty robisz? Oj, mój scenariusz.
Cześć wszystkim, ja idę po paczkę.
Zobaczcie, Aisza ma nowy kombinezon, taki fajny. Ja bym chciała taki mieć. Mega ciepły, tak? A Aisza idzie do paczkomatu po paczkę. Idź, idź już. I w nowej czapce od Mikołaja. Papa, uważaj, jak coś to dzwoń, dobra?
Okej.
Aisza sama coś zamówiła i sama jedzie po swoją paczkę. Idealnie. Zobaczcie, co u nas dzieje się na dworze. Śnieg, śnieg, śnieg.
Mama, mój ząb!
Ojoj! Ojoj, Maja w piżamie cała nieuczesana. I co, dzisiaj wróżka zębuszka przyjdzie? Tak nieoczekiwanie nam wypadł kolejny mleczny ząbek. Pokaż? Pokażesz? Cieszysz się bardzo, Majusia. Maja czekała, kiedy on już wypadnie, tak jej przeszkadzał. Tak? Pokaż. Masz tam dziurę dużą? <laughs>
Jeden.
Ładniusia, paniusia.
Mamo, ja czułam, co on dzisiaj wypadnie.
Tak, czuła, że dzisiaj wypadnie.
I teraz wypadł.
<laughs> Eliasku, ty naprawdę przesadzasz, słuchaj. Tą książkę kupiłam, jak Aisza była malutka. Później <laughs> z niej korzystała też Maja, ale z tobą już ta książeczka nie przeżyje, Eliasku, nie. Majusia, co tam szukasz? Co tam szukasz? Pieniądze, tak? <laughs> Pieniądze są potrzebne każdemu, wiesz? Co nie? Słuchajcie, u nas jest problem taki, że Elias jak dorwie długopis, flamaster albo nie wiem, jakąś kredkę, to już jest koniec. On rysuje, maluje wszędzie. Nasze ściany już po prostu strasznie wyglądają. Prawda?
Chodźcie, chodźcie.
Prawda. Chodźcie gdzie. Nie, nie będę nawet tego pokazywała, po prostu musimy kupić białą farbę, no i pomalować te ściany. Właśnie, słuchajcie, przyszłam do was z jedną sprawą, z jedną rzeczą. Wszystkim polecałam <laughs> wcześniej taką kolejkę drewnianą z Ikea. Polecałam, mówiłam, że właśnie chcę na święta kupić dla Eliaska, plus jeszcze taki pociąg na baterię i on po prostu jeździ sam. I były naprawdę super opinie. I wyszło tak, że moja właśnie przyjaciółka Alina sobie już zamówiła, <laughs> kupiła, a ja chciałam zamówić, chciałam kupić też stacjonarnie w Ikea. No i wyszło tak, że już tego nie ma na stanie. Nie ma tych zestawów, nie ma tego pociągu i są na Allegro, ale dużo drożej, 2 razy drożej. Ten pociąg na przykład, ten pociąg na baterię kosztuje 29,99 na stronie Ikea. Narysowałaś, namalowałaś. Brawo, Eliasku, co tam namalowałaś? Namalował jeszcze jakieś plamy z truskawki, tak? Więc ten pociąg kosztuje na stronie Ikea 29,99, a online sprzedają na Allegro, wczoraj widziałam za 59 zł, więc praktycznie 2 razy drożej. I tak sobie myślę, że nie będę kupowała 2 razy drożej, ale No ale teraz Elias zostaje po prostu bez prezentu. Więc piszcie w komentarzach, jeśli macie jakieś pomysły na prezent dla...
Elias nie dostaje bis prezent.
Nie zostaje bez prezentu? Dlaczego?
Bo ja kupiłam się patrol.
Psi Patrol dla niego kupiłaś? Tak?
Tak, samochodziki.
Maja stopper. Samochodziki. Dobra, mam nadzieję, że nam się uda, ale piszcie w komentarzach, jeśli macie jakieś fajne pomysły na prezenty dla takich maluchów, no i dla starszych dziewczynek jak Aisha. Aisha konkretne rzeczy chce. Aisha chciała słuchawki, takie, które pasują do telefonu. Jeszcze, grę planszową Monopolię i jeszcze jakąś niespodziankę, więc z Aishą w sumie wszystko wiadomo. SMS-y dostałam. Z Mają jeszcze nie wiadomo, a z Eliaskiem no mam problem. Chciałam dla niego kupić drewniany garaż, ale na Allegro nie ma jakiegoś większego wyboru. I właśnie tą kolejkę drewnianą chciałam z Ikea, ale teraz widzę, że zostajemy bez kolejki i w sumie też bez garażu. Więc piszcie w komentarzach, jeśli macie jakieś pomysły. Przeczytam wasze komentarze i może już w kolejnym filmie pokażę te najlepsze, najciekawsze komentarze z pomysłami na prezenty, bo myślę, że to znów kłótnia, że temat naprawdę jest aktualny. Maj, daj. Ta para u nas cały czas się kłóci. Zobaczcie, tu przed chwilą był Elias. Dobra, idę po ścierkę. Elias tu był. Od razu widać, od razu. Już, już, już. Elias się kłóci ze wszystkimi, marudzi. Tutaj też był Elias. Nie wiem, jak już po prostu walczyć z tym wszystkim. Eliasku, znów malujesz? No co ty? Nie, nie, nie. Nie, daj, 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 łobuzie. Brawo, brawo, super. Pomagasz mamie? Tak? Super. O, jak ładnie, Eliasku, posprzątałeś. Dziękuję, dziękuję.
Mamo, no nagraj mnie.
Dobra, co chcesz? Co mam nagrać?
Kalendarz.
Dobra, a kto... Czekaj, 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 którego już dzisiaj mamy?
10.
10. No, czyli można powiedzieć, że mamy 10. vlogmas. <laughs> Dobra, co tam?
Miska dla psa.
Miska dla pieska. Słuchajcie, kończymy już na dzisiaj. Idę uśpić Eliaska. Mam nadzieję, że może mi się uda wrócić do vlogmasów i będą po prostu publikowane na czas. Nie obiecuję, ale trzymajcie za mnie kciuki. Kończymy już na dzisiaj. <laughs> Dziękujemy bardzo, że byliście dzisiaj z nami. Życzymy wszystkim miłego dnia i do zobaczenia do kolejnych vlogmasów.
Maja!
Maja, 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 Maja. Ulubione słowo Eliaska, Maja. Do zobaczenia. Pa, pa!
Pa!
<laughs>